Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Recycling Center Simulator. Proszę Państwa, mam nową lokację tutaj, jestem w jakimś e, e, chyba porcie albo nie wiem, no, magazynie kontenerowym, coś takiego, no i tutaj sobie śmieci zgarniam. Natomiast nie jest to pierwsza lokacja e, w tym odcinku, ponieważ ja już mam samochód e, prawie na full zapakowany, przynajmniej na podłodze. <laughs> I troszeczkę jeszcze tego zostało. Niemniej zrobiłem, e, przyjąłem właściwie masę, masę zleceń. No, praktycznie wszystko, co tam było na, na, na dzisiejszy dzień, e, czasu gry oczywiście, to poprzyjmowałem. I, i teraz tak sobie jeżdżę. Część e, zrobiłem już wcześniej, poza nagraniem, przed rozpoczęciem. Natomiast tutaj zobaczyłem nową lokację i doszedłem do wniosku, że a, odpalę to nagrywanie, żeby Państwu tę lokację pokazać, ponieważ tej jeszcze tutaj nie mieliśmy. Tak, to jest jakiś port. To jest jakiś port. Także wspaniale. Wydaje mi się, że, że całkiem fajnie, że tutaj się nowa lokacja pojawiła, ponieważ no, stacje benzynowe, sklep, to już przerabialiśmy, więc znane jest to Państwu, jak i mnie. Natomiast tego jeszcze, jeszcze nie widziałem. Yy, I co? Zostało nam tam jeszcze troszeczkę rzeczy do zrobienia. Proszę, jak tutaj ładnie umieszczona ta... No właśnie, to, to mnie najbardziej wkurza z, z, z otwieraniem tych skrzyń, ponieważ to tak szybko leci, a nie traf człowieku, to się to resetuje, nie? O. A tam sztabka złota. Za sto siedemdziesiąt dolców. O. Oj, kuźwa, i jak ja mam to teraz? Hm. O, patrzcie, śmieci to gdzieś tutaj i, i, i wysoko są. No to, to, to już tak nie byle co, nie? To już trzeba się yy, mocno rozglądać. Jak już śmieci są gdzieś poukrywane, te odpady. Aha, worek jest pełny. Dobra, to worek sru pod samochód i zbieramy dalej oczywiście. Tutaj wszystko wyzbierane. Ja staram się robić te wszystkie lokacje na sto procent i, i mi to wychodzi, ponieważ wiadomo, chcę dobić do tego siódmego poziomu, ponieważ jest wiele tam ciekawych rzeczy, które, które chciałbym przetestować, które chciałbym nabyć, no a ten poziom niewątpliwie jest do tego potrzebny. Więc staram się to wszystko na sto procent robić. Oczywiście nie segreguję tego, bo mm, pracownik to robi. O, widzicie, patrzcie, jeszcze odpad metalowy jakiś. Gdzieś coś zostało.
Jest pracownik. Ja wiem, że tracę punkty reputacji, ale to jakoś mnie tam ni ziębi, ni parzy. Czy tutaj coś by było? Nie. No, bo to byłby challenge, żeby się tu dostać. Ha. Wejdźmy jeszcze na górę. Tu sprawdzałem i tutaj nie ma nic. Natomiast może gdzie indziej coś. No tak, jeżeli ja tego nie zrobię na stówę, to nie dostanę tylu punktów. Albo w ogóle nie dostanę punktów, bo nie zrobiłem, bo gra uzna, że, że to nie zostało zrobione. No teraz to taki parkour tu o, uprawiam, a się pewnie okaże, że to gdzieś kuźwa leży na ziemi, a ja ślepy nie widzę, no. I już pewnie pierdylion razy to pominąłem. Ech, panie mój, a to się nie podświetla. <laughs> No dajcie spokój. Poważnie? Coś metalowego. Czy pewnie jakaś śrubka, czy, czy, czy cholera wie co. Hm, ciekawe. Tutaj nie ma. A, tutaj, dobra. Eee, w porządku. Ogarnęliśmy. To już będzie, to już będzie tyle. To już będzie stuwa. No to jedziemy dalej. I została ostatnia lokacja. Budowa chyba. Tak? No tak. Czyli miejsce, którego nie lubię. No ale trzeba zrobić, trudno. E, tak sobie wybrałem, to tak mam. Ale wszystko przyjąłem. Wszystko, wszystko tam, co było do, e, do zrobienia, to do wyczyszczenia, to, to przyjąłem. Ta lokacja nie jest trudna w, w kontekście takim, że trzeba gdzieś tam mocno szukać, skupić się i tak dalej. Ale po prostu przez to, że ja już to mówiłem, przez to, że o, że trzeba łazić w górę i w dół, no to no to jak, nie, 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 nie lubię jej. Ale za to kolejna skrzynia i kolejna sztabka.
No patrzmy. O, dobra, może to będzie sposób. Wbić się w rytm, nie? Ach, kurde. Było tak blisko. Dobrze. No okej. Okay. To się udało zrobić. Eee, wyrzućmy wora pod samochód. To później. I tu już chyba wszystko jest uprzątnięte. Dobrze, to teraz pięterko zaliczamy. Proszę bardzo. Hmm. Tu jakieś małe śmietki na początek. Jak się worek zapełni, to, to podejdziemy sobie z jakimś większym śmieciem w rękach i, i wyrzucimy zarówno tego śmiecia, jak i worek. Tak jak to już żeśmy robili. Aczkolwiek no widzę, że tu już nic nie ma, a ta waza mi tylko została, więc już ją tam machnę. Ktoś tam łazi. No dobrze, tutaj jeszcze mamy śmietki. Do tego wora zostawię. To ten wór będzie dużym śmieciem. No i tutaj jeszcze. To już ostatki. Aha. To ty leć. Polecisz? No, teraz kurde, nie, chyba nie, sp- nie spadł chyba. Dobrze, może celujmy o w ten sposób. No nie spadł. Za blisko ściany lub podłoża. Ciekawe. Dobra, to jeszcze i to jeszcze. I tu mam nadzieję, że... Aha, jeszcze to. No, to teraz mam nadzieję, że wszystko sprzątnąłem. Hopsa. I do auta. Wszystko do pakowania. Oj, będzie miał ten nasz Miglans mnóstwo pracy. Naprawdę, bo to tam w sumie chyba pięć lokacji miałem, e, które uprzątnąłem, nie?
Także tu mamy. Yy, I teraz wracamy do fabryki. To wszystko trzeba oczywiście yy, wypakować. Nasz Miglanc tutaj będzie sobie to robił. No może ja bym mu pomógł, nie wiem, kurde, no nie mam zdania, no. Nie wiem, dlaczego ja mam to robić. Przede wszystkim. Nieważne, nieważne. Ty zajmij się rozpakowywaniem, synu. Gdyby mieć tutaj takich dwóch, to ciekawe, czy oni by wówczas we dwóch to rozładowywali? Ja bym to sprawdził chętnie. O, Zachary Garcia, proszę bardzo, zatrudnij. I co to teraz będzie? A ten zbieracz śmieci to dopiero od siódmego. No i jak to będzie wyglądało teraz? Czy oni we dwóch będą robić, czy jeden po prostu stanie? Tak, we dwóch będą robić. No i elegancko. Elegancko. Eee, to jak ja bym się tam jeszcze... Nie no, jak ja się tam jeszcze wepchnę, to to trochę za bardzo tłoczno będzie. No ale w porządku. Dobra, co my tutaj mamy do ogarnięcia? Sporo mamy tam rzeczy. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o kwestie związane z maszyną, tutaj mamy jakieś ulepszenia. Za siedemset pięćdziesiąt dolarów przenoś więcej. Ale może byśmy z, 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 zainwestowali w jakąś taką maszynerię. No bo to jest tak. Yy, to są te trzy maszyny tanie. To były te, te dwie maszyny drogie, jeżeli chodzi o rozdrabnianie. I teraz tutaj plastik przykładowo, czy tam szkło, a może, może w szkło wejść? Hmm. Wejdźmy w kontrakty. Może nam coś pomoże tutaj, jeżeli byśmy się tak przyjrzeli różnym, różnym zamówieniom. Hmm. Osiągnij poziom reputacji siedem. EcoPlant. Hmm. Tak szczerze powiedziawszy, ciężko mi jest wybrać, bo nie wiadomo, co będzie. Nie? Ale tak na początek to może, to może ogarnijmy najpierw kwestie związane z, z posortowaniem tego wszystkiego i zobaczeniem, co będzie potrzebne. Yy, dobra, chłopaki. Sortuj odpady. pięć sekund mu to zajmie. Zobaczymy później, ile czego mamy.
Dobra, no fajnie, że, że, że tamtego tak szybko sobie radzi. Drewno trzydzieści sześć kilo, papier dziewięćdziesiąt, plastik dziewięćdziesiąt dwa, szkło czterdzieści sześć, więc niezbyt wiele i osiemdziesiąt dziewięć, jeżeli chodzi o e, posortowane pudełko z recyklingiem, e, metal, tak, metal. Mhm. Dobra, wracamy do maszyn. Coś, coś byśmy kupili. Jeśli mowa o metalu, maszyna do wytapiania, metal, no okej. dwa tysiące sześćset. To samo szkło. To może, a weźmy. Umieszczaj swoje maszyny jedna za drugą w odpowiedniej linii, łącz je, aby móc masowo produkować. No, no to ciekawe. O, czyli robimy taki łańcuch produkcyjny, no to też fajnie. Natomiast to jest coś nowego. I teraz, jak rozumiem, to y, musimy umieścić tę maszynę za, za tą, tak? Czyli najpierw kruszymy, to później przechodzi i tutaj pójdzie do tej drugiej maszyny i coś z tego będziemy mogli wyprodukować. E, czy ja chcę to robić akurat w ten sposób, to się zaraz okaże, ale zawsze można przestawić. Wejście do niej jest tutaj. No. No. Jeszcze trochę. No dawaj, no. Kuźwa, jak ja nie lubię walczyć z milimetrami, no. E, chyba równiuśko to zrobiłem. Chyba równiuśko to zrobiłem. No dobrze. Co oni potrzebują? To jest e, stopione szkło i szklany pył do tego jest potrzebny. Aha, dwa kilo. No dobra. No dobra. A zatem y, szkło, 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 szkło. Wypróbujemy sobie tutaj, proszę Państwa, jak to będzie wyglądało. Jak to teraz ma, ma to działać. Ok, czyli tak. Robimy szklany pył. Części szklane. O, o. Ciekawe. Szklany pył. Części szklane. Kolejka produkcyjna. E, czterdzieści sześć, tak? czterdzieści sześć, synu, no. Dobra. I później części szklane. Ciekawe. Włącz. Idziemy do tamtej. Stopione szkło, tak?
Gdzie to się odkłada? A, wchodzi do tej drugiej maszynerii. Dobra, w porządku, super. Fajnie, czyli my możemy w tym momencie tutaj sobie to ogarnąć. A co z tym? Bo tutaj też mamy stopione szkło. Czy ja mogę to jakoś bezpośrednio wrzucić? Mogę! Elegancko. Wystarczy tylko podjechać paletą i możemy sobie jeszcze więcej ogarnąć rzeczy. Ja myślę, że to nam się finansowo bardziej opłaci, ale mogę się też zdziwić, nie? Bo zdziwiłem się już na metalu. Podjedź tutaj, misiaczku. I chodź tutaj do wujka. No jak zbyt blisko się... Co ty pierdzielisz dzisiaj? Wytapiać. Dużo jeszcze? O. No dobra, udało się. To teraz to postaw... Znaczy to. Paletę. Postawmy tutaj. I to się robi cały czas. Yy... O, i to już się skończyło robić. I teraz w takim razie stopione szkło. siedemdziesiąt sześć. Ile mogę? sto pięćdziesiąt dwa kilo. Eee, aha, bo to na... A, dobra, kapuję. Bo to nie mogę w ten sposób ogarnąć tego tematu, ponieważ tutaj idą dwa kilo na ten. No, ale weź to mi skasuj. No. Aha. Szkoda, że, że się nie da zaznaczyć. Dobra, trzydzieści osiem. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Aha, i to wygląda w ten sposób. No i teraz pytanie brzmi, co ja z tym mogę zrobić? Czy tam jest jakiś kontrakt i, i jeżeli tak, to za ile? Glass. Tutaj nie. Myślę, że to będzie gdzieś od tego poziomu, tak? Chyba że się trzeba przespać. Możemy spróbować. Ile tego wchodzi na paletę? trzydzieści.
O matko. Dużo. Yy, mam dwadzieścia dwie sztuki. Jeszcze dwie tutaj wejdą. O, elegancko. I to możemy do magazynu już odstawić. Tam się jeszcze produkują rzeczy. Postawmy to może tutaj. Cholera, miałem sprawdzić, czy na tym miejscu da się ustawić maszynę. No i co? No i oczywiście, kuźwa, swoim zwyczajem zapomniałem, no. Ja naprawdę już, kuźwa, cię, no nie wytrzymię ty. Dobra, weźmy jeszcze jedną paletę. I to może tutaj stać. Nie, nie, nie będę na razie tego zabierał, ponieważ nie ma to a, większego sensu. Tak to wygląda, proszę Państwa. Prześpijmy się i zobaczmy, co będzie nazajutrz. Dzień siódmy. O. No trochę wydaliśmy, ale to, to maszyna tyle kosztowała. Pś, pś. No i bardzo fajnie. Lecimy dalej. Jak to za dnia wygląda? Nocą to takie zielone, takie tego, a tutaj to takie typowo szklane. Bo to szkło. Teraz tak. Zobaczmy. Mam trzydzieści dziewięć dolarów, więc dupy nie urywa. Ale za to, zobaczcie, możemy sprzedać trzydzieści stopionego szkła. I ja myślę, że ja bym się tutaj fajnie potargował. Bo to już jest fajna kasa. I ja bym chciał mm, tysiąc trzysta. No, tak nie za bardzo. To yy, tysiąc dwieście. Ja ostro podnoszę, to ty też ostro pod... Yy, znaczy ja ostro opuszczam, to ty ostro podnieś, nie? tysiąc sto. No i gitara. I gitara. tysiąc sto. Mamy akurat, nie? Yy, ja myślę, że... Znaczy mamy akurat, bo, bo tam jest w tej strefie magazynowej, bo jeszcze na jednej palecie mam tam troszeczkę. Ale ładnie to poszło.
I pięknie żeśmy zarobili tysiąc sto trzydzieści dziewięć dolarów na, na szkle. Także całkiem, całkiem przyzwoicie. Naprawdę, tutaj, no tu musiałbym te metale przetworzyć, ale ja nie wiem, czy mnie się teraz opłaca, bo skoro jest taka przebitka, to może jednak bym to zostawił. Ile czego tutaj mam? Ja, <laughs> słuchajcie, myślę, że posortowane pudełko z metalem, dobra. Tu jeszcze plastik jest. Ja myślę, że w następnej kolejności to można byłoby wejść, słuchajcie, przykładowo właśnie w plastik, nie? Tylko weźmy w końcu tę maszynę do metalu, przestawmy i zobaczmy, czy ją mogę tutaj postawić. Nie, nie mogę, proszę Państwa. Czyli koniecznością będzie dla nas rozbudowanie e, tutaj tej, tej, tej strefy, ponieważ już przestajemy się mieścić. Jeżeli przykładowo doszłaby maszyna tutaj do przerabiania metalu, no to już nie wiem, czy tu by było przejście. Także takie rzeczy. Dobra, jak na razie tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.